Nowe Radio.
Dzień dobry na naszym wideo streamingu. Witamy bardzo serdecznie w związku z sytuacją, jaka panuje na Ukrainie, w związku z atakiem Rosji na Ukrainę. Połączyliśmy się z na stałe mieszkającym naszym przyjacielem Andrij Pochkai, koordynator grupy Omnes Gentes z Centrum Wolontariatu, jest naszym gościem na łączu telefonicznym. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Sytuacja, można powiedzieć, zrobiła się bardzo niepokojąca. Wszelkie doniesienia medialne mówią o atakach na Kijowie, też i od strony Białorusi. To wszystko wydarzyło się nad ranem i cały czas trwa. Ja chciałam pana zapytać, jako też obywatela Ukrainy, jakie są emocje pana z tym związane? Czy w ogóle ma pan też na chwilę obecną kontakt z kimś, z przyjaciół czy z bliskich z Ukrainy? O czym, co można by było więcej powiedzieć z punktu widzenia po prostu mieszkańców na temat tej sytuacji?
Tak, oczywiście. No, jeśli chodzi o sytuację, no to ciężka już nawet, to nie jest niepokojąca, a taka, no, trochę strasznie się robi i taki problem jest, że sieje się panika w dużych miastach, na przykład rozmawiałem ze znajomymi w Kijowie, tam są korki,
Mhm. Mhm.
ludność wyjeżdża z miasta i są kilometrowe korki już w Charkowie też tak, też jest na stacjach tankowania, przy bankomatach, ale mi się wydaje, że akurat w ten czas lepiej to zachować spokój i pozostać w domu, jak to było na przykład podczas pandemii, bo tak naprawdę mamy bardzo, bardzo dobrą, zabezpieczoną armię, która będzie nas broniła i na razie też jest zgrupowanie rezerwistów.
Mhm.
Tak na razie moim zdaniem trzeba zachowywać spokój i mieć jakiś zapas oczywiście jedzenia.
Mhm.
I to jest właśnie uderzenie na przykład na zachodniej części Ukrainy, dlatego stworzyć tą panikę, żeby zdemoralizować ludność, żeby wszyscy się bali, że już rosyjskie wojska są, nie wiem, już w Kijowie, tam ktoś komuś powiedział, bo teraz działają tak naprawdę takie grupy dywersyjne, które też działają tylko na miejscu, też w internecie na przykład, że piszą z różnych profilów, że on tam ma jakiegoś znajomego, kto jest w armii, że rosyjska armia już przekroczyła, nie wiem, granicę z tej strony, już jest w Charkowie czy w Kijowie, uciekajcie, coś takiego specjalnie, żeby ludzie po prostu umierali też przez tą panikę, przez ten strach.
Mhm.
A tak naprawdę dzięki wsparciu zachodnich partnerów to ostatni czas Armia jest przygotowana do tej sytuacji.
Mhm.
Wiadomo, że będzie ciężko, ale no wierzę w to, że powstrzymamy. Te 3 dni będą decydujące i ważne, żeby też wysłać taki apel do społeczeństwa rosyjskiego, bo no, tak naprawdę wątpię, że większa ilość ludzi w Rosji wspiera Putina w kwestii ataku i zabicia niewinnych ludzi.
Mhm. Mhm.
I dlatego moim zdaniem też ważne robić taki protest.
Mhm.
Na przykład widziałem w Warszawie już przy ambasadzie jest protest i też tam jakieś będą rezolucje od Rady NATO, OON i te 3 dni mi się wydaje będą decydujące.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. No, mhm.
Także
No, obudziła nas ta informacja.
tak.
Ponoć w Kijowie, to z takich relacji też wynika, że w Kijowie w pewnych miejscach miasta życie toczy się normalnie, spokojnie. Otwarte są sklepy, nawet ponoć i kwiaciarnie, mieszkańcy robią zakupy. Więc z jednej strony można, i takie apele rzeczywiście się pojawiały, tak jak pan tutaj wskazywał, żeby zachować spokój. No w takiej sytuacji jest to ciężko zachować spokój. Natomiast wszyscy mamy takie wrażenie, że spełnia się ten czarny scenariusz, czyli taki już poważny atak militarny Władimira Putina na Ukrainę i takie zapewne też emocje towarzyszyły mieszkańcom, ale tu pan nas nieco uspokaja, że to może być kolejna taki krok właśnie w celu wprowadzenia tej paniki, że to nie jest jeszcze ten kulminacyjny moment, tylko wprowadzenie paniki, czyli to też zależy dużo od tego, jak na to zareagują mieszkańcy, no i oczywiście przygotowana na takie ataki armia ukraińska.
Tak. Dokładnie. Właśnie no, zgadzam się z tym, że ważne właśnie spokój i wspierać armię, bo to jest profesjonalna armia, to ludzie są przygotowani do tego i ostatni czas dzięki wsparciu NATO i wszystkich partnerów wschodnich to dostaliśmy dużą ilość broni dla obrony, dlatego moim zdaniem mamy wszystkie szanse na to, żeby odbić ten pierwszy atak, jak pani powiedziała, taki sprawdzający powiedzmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i też ważna właśnie reakcja NATO, jakie będą sankcje, ale też mi się wydaje, że no ważne takie wsparcie wojenne, żeby nie wysłać jakieś też siły takie dla wspierania też naszego wojska, bo to będzie już, tu nie chodzi tylko o Ukrainę, a chodzi o Europę generalnie, bo Dokładnie, dokładnie.
Mhm. O Europę. Mhm. Mhm. Chciałam jeszcze zapytać pana o jedną rzecz. Tutaj akurat zdążyłam jeszcze krótką taką relację na Facebooku jednego z redaktorów właśnie Pawła Bobołowicza posłuchać i tam padają takie słowa, że wszelka forma wsparcia, nawet takie manifestacje czy spotkania w różnych miejscach, nawet w Polsce, w różnych miastach już, czy nawet takie proste rzeczy jak na Facebooku taka forma solidarności już dla państwa, dla narodu ukraińskiego jest też dużym takim wsparciem.
Mhm.
To we wtorek odbyło się takie spotkanie również na Placu Litewskim mieszkańców Ukrainy i naszych przedstawicieli, naszych władz między innymi i Polaków.
Dokładnie.
Proszę powiedzieć ze swojej perspektywy i być może właśnie z perspektywy osób, które cały czas, mieszkańców Ukrainy, które żyją pod takim znakiem zapytania, czy to rzeczywiście dodaje takiej pewności siebie i takiego ducha po prostu, jakiegoś optymistycznego myślenia.
Tak, rozumiem. Mhm.
Mhm.
Tak, dokładnie. Właśnie też zgadzam się z tym, co pani powiedziała, bo no to właśnie mówi taki apel też do społeczeństwa w Rosji, bo wiadomo, że jest totalna propaganda i nie wszystko pokazują w telewizji, ale na przykład też będą jakieś obywatele Rosji, którzy są w Polsce i zobaczą, co się dzieje i skontaktują się też, nie wiem, tam telefonem czy tym Facebookiem ze swoimi znajomymi, rodziną w Rosji.
Mhm. Tak.
Też może to podniesie też to społeczeństwo, żeby też jakoś wyjść naprzeciwko Putinowi, pokazać, że no, jakieś jego osobiste ambicje to nie jest jakby decydujące dla całego kraju.
Mhm.
I uważam, że naprawdę takie akcje mają sens, bo wojną zajmuje się armia.
Mhm.
Niestety nie wszyscy mają możliwość, żeby być na froncie i taka wsparcie takie informatyczne jest bardzo ważne, bo teraz jest dużo na przykład też takich ataków kibernetycznych, tak, że znowu tam wiecie, piszą różne, tak, jakieś, tak, właśnie piszą jakieś komentarze i tak dalej, że to na przykład, że to jest wina ukraińskich polityków, że tak naprawdę to nie jest wina Putina, że on po prostu broni ludzi, którzy mówią w rosyjskim języku.
Cybernetycznych, tak, tak, wszystko też dużo w sieci. Mhm. Mhm.
No takie, dużo takiej dezinformacji jest, którą właśnie trzeba walczyć takim podaniem prawidłowej informacji, że
Mhm. Mhm.
no, mamy sytuację, jaką mamy, żeby też była przepływ informacji między wszystkimi obywatelami, nie tylko Ukrainy, Europy, ale też żeby w Rosji też wiedzieli prawdę, bo tak naprawdę większość no, nie ma możliwości tego, bo w telewizji pokazują w ogóle inne rzeczy.
Mhm.
Nie wiem, że Ukraińcy na przykład ja tak uważam, że może jakieś prowokacje, że tam ktoś zaczął strzelać po tych publikach jakichś nieistniejących i no dlatego bardzo ważne takie wsparcie informacyjne też.
Tak. Mhm. No i bardzo dziękuję właśnie za pana też wypowiedź, która jest właśnie takim głosem płynącym, prawdziwym głosem w związku z tą propagandą. Jak czytaliśmy w doniesieniach medialnych, to faktycznie tutaj trzeba się zgodzić przynajmniej tak się mówi, że naród rosyjski wcale nie chce żadnej wojny, tak na dobrą sprawę, więc rząd, władze, a naród to są dwa odrębne światy.
Dokładnie.
Natomiast Putin nie po raz pierwszy i w ogóle z tamtej strony nie po raz pierwszy wykorzystuje się po prostu takie prowokacje w obronie obywateli rosyjskich, przeprowadzany atak. To tutaj trzeba być bardzo ostrożnym na tego typu doniesienia. Rozumiem, żeby to podwójnie zweryfikować.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
I też uważam, że te sankcje na przykład, które gotują, to też jest taki problem, że te sankcje niestety no, zaczną działać <laughs> w ciągu kilku miesięcy.
Tak.
A teraz w dany moment potrzebujemy też tego wsparcia.
Mhm.
Bo no, bardzo ważne jest te spotkania wszystkich liderów kraju Zachodu Demokratycznego, żeby też jakiś podjąć kroki, które naprawdę no, też jakby stworzą takie umowy, żeby nie wiem, Putin i te ludzie, którzy są tam obok niego, żeby też w końcu się zreflektowali, że to jest szaleństwo,
Mhm. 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 Tak jest, mają się odbywać dzisiaj spotkania.
to się dzieje na danym momencie.
Była też tutaj w Polsce, było spotkanie władz, ponoć jeszcze zostały wysłane prośby o to, by przedstawiciele też i innych narodów Unii Europejskiej się ze sobą mogli połączyć i jednoczyć i podejmować razem decyzje. Także liczymy na to, że takie decyzje zapadną. W związku z tym, o czym pan też tutaj, co też pan bardzo ważną kwestię zaznaczył, że sankcje, które już zostały wprowadzone przez Stany Zjednoczone czy Wielką Brytanię, to tak naprawdę po pierwsze chyba nie zrobiły większego wrażenia na prezydencie Rosji Putinie, a po drugie jest to kwestia tak naprawdę czasu, a miesięcy, tygodni, a to trzeba działać już w tym momencie.
Tak. Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Dziękuję bardzo za ten głos. Mam nadzieję, że te decyzje i to wsparcie przyczyni się do tego, że ten atak nie posunie się dalej. W każdym razie jesteśmy też w kontakcie. Proszę pozdrowić i wyrazy solidarności przekazać swoim bliskim, swoim przyjaciołom, rodzinie, Ukraińcom.
Mhm. Tak, tak.
I mam nadzieję, że...
Mhm.
I mam nadzieję, że...
Tak, dziękuję. Właśnie chciałem podziękować pani redaktor w imieniu wszystkich Ukraińców i w ogóle w całym światu, który jesteśmy taką demokratyczną częścią, to podziękować w ogóle za telefon i że wsparcie, bo to jest bardzo ważne w danym momencie.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo i mam nadzieję, że być może kolejna rozmowa już będzie nieco optymistyczniejsza. Tego byśmy sobie tak naprawdę wszyscy życzyli. Pięknie jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas i te kilka słów.
Tak, dziękuję. No, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Andrij Pochkai był naszym gościem, koordynator grupy Omnes Gentes w Centrum Wolontariatu.
Do widzenia.
Obywatel Ukrainy, Ukrainiec niestały mieszkający w Polsce, ale też cały czas w kontakcie ze swoimi bliskimi na Ukrainie. Takich rozmów zapewne będzie więcej na naszej antenie. Jeżeli Państwo mają też informacje i chcieliby przekazać słowa płynące czy relacje swoich bliskich z Ukrainy, to też taka możliwość na naszej antenie jest.